Twoja baza filmowa.
Hi, Guido Contini. I've seen all your movies. You have such style.
Style.
It's the Italian in you. I see sexual revolution in every frame.
What is the sexual revolution?
That we can talk about later.
Okay.
Dziewięć to film o gwiazdach z udziałem gwiazd, gdyż występuje tam kobieca śmietanka oscarowa z najwyższej półki. Opowieść o reżyserze filmowym, który próbuje na nowo uporządkować swoje bardzo burzliwe życie, nie musi być wcale nudnym dramatem. Twórca fenomenalnego Chicago pokazał po raz kolejny, że musical to gatunek, który w dobie cybernetyki i elektronicznych rytmów dalej trzyma fason i nie daje się pożreć komercyjnej kosiarce. Dziewięć to pełna pasji, muzyki oraz tańca opowieść o miłości i zdradzie, doprawiona pikanterią seksapilu, a na koniec skropiona nutą nostalgii. Ach, te kobiety!
Oh, relax. Who's going to beat singing chipmunks?
Śpiewające wiewiórki wracają na wielki ekran. Tym razem w duecie z paniami, czyli Janet, Brittany oraz Eleanor. Nasza ruda, rozśpiewana paczka trafia do szkoły, w której przyjdzie im przeżyć całą moc wszelkich przygód. Wliczając w to pierwsze miłostki, randki, wspólne mecze oraz wielką rywalizację. Oczywiście nie zabraknie największych hitów w wykonaniu naszych piszczących wiewiórek. Zabawa dla dzieciaków gwarantowana.
解散します。
Japończycy wielokrotnie pokazali klasę filmową, nie tylko w sferze horroru. Pożegnania to trudny, ale również bardzo piękny dramat, mówiący o sensie śmierci, nadający jej charakter narodzin nowego życia, nie dla ciała, ale dla duszy. Wszystko to oprawione jest lekką nutą melancholii oraz przemijania, w takt przepięknej muzyki. Pozycja w sam raz dla tych, którzy od kina chcą czegoś więcej niż tylko konsumpcyjnej rozrywki. Elly to trochę nieśmiała Iranka o skrytej osobowości. Jednak gdy za namową koleżanki rusza wraz z grupą znajomych nad morze, nikt nie przypuszcza, że z pozoru zwykła zabawa przerodzi się w dramat. Dziewczyna znika, zaś podczas jej poszukiwań na jaw wychodzą rzeczy, które powinny zostać w zapomnieniu. Irańczycy pokazali, że potrafią wyjść do widza, pokazując rozłam w ich świecie. Rozłam nie tylko kulturowy, ale i moralny. Film z pewnością wart zobaczenia, tylko czy dla każdego?
I really don't know where to start, Dan.
Daddy!
I have kids.
Twins.
If I'm gonna be an old dad, you're gonna be Uncle Charlie. <laughs> We can do this. We?
Mówi się stary, ale jary. Coś w tym powiedzonku musi być, bo mimo upływających lat oraz coraz bardziej widocznego brzuszka, Travolta i Robin Williams swój poziom utrzymują. Jednak ręki do dzieci nie mają, bowiem gdy dwie stare wygi będą zmuszone zająć się dzieciakami, a konkretniej parą bliźniaków, ich życie obróci się do góry nogami, zaś życiowa wiedza będzie guzik warta. Zapowiada się więc lekka i przyjemna komedia rodzinna z gwiazdami starej daty. W sam raz na zimowe popołudnie.
I'm all out of love, so lost without you. I'm all out of love.